Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku zabieram Was do zatoki Shark's Bay w Sharm El Sheikh, gdzie leży jeden z najczęściej chwalonych hoteli rodzinnych nad Morzem Czerwonym, czyli pięciogwiazdkowy Sultan Gardens Resort. To rozległy, bardzo zielony kompleks położony bezpośrednio przy prywatnej plaży z widokiem na wyspę Tiran, w którym można połączyć leniwe plażowanie, snorkelowanie na rafie i zabawę na zjeżdżalniach z naprawdę komfortowym wypoczynkiem. Hotel znajduje się kilka minut jazdy od lotniska w Sharm El Sheikh i mniej więcej 7 km od Naama Bay, więc transfer nie jest męczący, a jednocześnie macie stosunkowo blisko do głównych atrakcji kurortu, jeśli zechcecie wyskoczyć na zakupy czy spacer po mieście. Na miejscu czeka prywatna, hotelowa plaża z pomostem i rafą koralową, leżakami, parasolami oraz barem, więc spokojnie możecie spędzić tu całe dnie, zamieniając basen na morze i odwrotnie. Goście bardzo często podkreślają, że rafa przy hotelu jest żywa i kolorowa, a zejścia z pomostu są dwa, co ułatwia wejście i wyjście z wody. Sultan Gardens Resort to 5 zewnętrznych basenów otoczonych bujną zielenią, w tym kilka basenów podgrzewanych sezonowo oraz kompleks zjeżdżalni. Bardzo mocno chwalona jest strefa chill tylko dla dorosłych, zarówno przy jednym z basenów, jak i wydzielona część przy plaży, gdzie można odpocząć w większym spokoju. Dla rodzin świetną opcją jest aquapark z kilkoma zjeżdżalniami, które robią robotę szczególnie w środku dnia, kiedy dzieciaki szukają trochę więcej wrażeń niż samo pływanie. Pokoje w Sultan Gardens są przestronne, komfortowe i dobrze utrzymane. W opiniach przewijają się opisy wygodnych łóżek, dużych łazienek i zadbanych tarasów czy balkonów. Część pokoi oferuje widok na morze, inne na zielony ogród lub baseny, a goście zwracają uwagę na wysoką jakość sprzątania i ogólną czystość. To nie jest nowiutki designerski hotel, ale bardzo dobrze utrzymany, z mocno dopieszczonymi terenami zielonymi, dzięki czemu już po wejściu na teren resortu widać, że dba się tu o detale. Jeśli chodzi o jedzenie, Sultan Gardens Resort dostaje bardzo wysokie oceny. W restauracji głównej czeka bogaty wybór dań kuchni międzynarodowej i lokalnej, sporo owoców morza oraz dania przygotowywane na żywo w ramach tak zwanego live cooking. Goście chwalą różnorodność, a także jakość, podkreślając, że nawet przy dłuższym pobycie trudno znudzić się tutejszym bufetem. Dodatkowym atutem są restauracje tematyczne, między innymi chwalona restauracja indyjska, w której serwowane jest autentyczne jedzenie w orientalnym stylu. W opiniach pojawia się też wątek bardzo dobrego białego wina i markowych napojów, co nie jest standardem w każdym egipskim hotelu. Rodziny z dziećmi znajdą tutaj naprawdę sporo atrakcji. Oprócz zjeżdżalni wodnych są też mini-klub, plac zabaw, mini disco i animacje prowadzone w ciągu dnia.
Wielu rodziców docenia podział na strefy typowo rodzinne i spokojniejsze części dla dorosłych, dzięki czemu łatwo dopasować sobie klimat wypoczynku. W razie potrzeby można skorzystać z usług opiekunki za dodatkową opłatą, co bywa dużym ułatwieniem przy młodszych dzieciach. Dla tych, którzy lubią aktywnie spędzać czas, hotel oferuje siłownię, boiska sportowe, sporty wodne i nurkowanie, a wieczorami organizowane są animacje, muzyka na żywo i dyskoteka. Miłośnicy relaksu mogą skorzystać z płatnego spa z sauną, jacuzzi, zabiegami kosmetycznymi i masażami, a wielu gości wprost pisze, że hotelowe spa to mocny punkt całego pobytu. W opiniach pojawiają się też drobne minusy, na które warto zwrócić uwagę. Część gości wspomina, że plaża jest miejscami kamienista, więc przy snorkelowaniu czy wejściu w bardziej skaliste fragmenty brzegu trzeba uważać. Inni zwracają uwagę, że poza terenem hotelu dostępnych jest zaledwie kilka sklepów i na piechotę właściwie nie ma dokąd pójść, więc jeśli liczycie na intensywne życie nocne tuż za bramą, to lepiej traktować Sultan Gardens jako spokojniejszą bazę wypoczynkową. Podsumowując, Sultan Gardens Resort to bardzo mocny kandydat na wakacje w Egipcie dla rodzin z dziećmi i par, które cenią dobre jedzenie, zadbany teren, piękną rafę koralową oraz komfortowy standard 5 gwiazdek. Strefy tylko dla dorosłych, ciepłe baseny, aquapark i przyjazna uśmiechnięta obsługa sprawiają, że wielu gości chętnie tu wraca, porównując ten hotel z innymi pięciogwiazdkowymi obiektami w Sharm El Sheikh na zdecydowany plus. Dajcie znać w komentarzach, czy Sultan Gardens jest na waszej liście hoteli do odwiedzenia, a jeśli film był pomocny, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie kanał, żeby nie przegapić kolejnych prezentacji hoteli nad Morzem Czerwonym.